Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka serii Pokemon Sword Surpriselocke Yuppie! Wracamy do żywych, wracamy do serii, wracamy do nagrywek. Ja mam nadzieję, że jakoś mm, to wszystko ponadrabiam. Znaczy nie będę jakoś wybitnie nadrabiał, po prostu dzisiaj, jutro pojawi się też odcinek z Swordów i potem normalnie w piątek nie będę jakoś um, aż tak bardzo gonił, bo myślę, że to nie ma aż takiej wielkiej potrzeby, dużo się um, nie straciło. Raptem dwa odcinki, więc o dwa odcinki, dwa dni będzie dłużej po prostu, jeden tydzień prawie, że będzie dłużej po prostu ta seria i tyle. Nie ma aż takiego, takiej potrzeby, żeby gonić. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku znowu nam przerwano i trzeba teraz ogarnąć parę rzeczy związanych z The Darkest Day, który się chyba praktycznie zaczął. Wróciliśmy do Slumbering Weald. Tam spotkaliśmy legendarne Pokemony Zamazentę i Zaciana. Zdobyliśmy przedmioty do nich, czyli do ten miecz i tarcz, nie pamiętam jak one się nazywają. Teraz musimy wrócić do Hammerlocke bodajże, albo Motostoke, ale chyba Hammerlocke. Zaraz to sprawdzę dokładnie. Mm. Do Hammerlocke, dokładnie, do Hammerlocke. I tam będziemy mogli sobie na spokojnie, znaczy na spokojnie, bo nie na spokojnie, yy, ogarniać fabułę dalej. Yy, przypominam wam oczywiście, że yy, możecie jeszcze wysyłać jajka do soboty, także do soboty przyjmuję jeszcze jajeczka związane z moim eglockiem, który też nadchodzi. Mam nadzieję, że to się ładnie to zgra w czasie, tutaj koniec tej serii, początek nowej. Yy, jakoś to będzie wszystko współdziałało. Także wysyłajcie mi jajka oczywiście na e-mail, który teraz możliwe, że się pojawi na ekranie. Jeśli nie, to powiem firetrainer dimitri kropka eglock małpa gmail kropka com. Tak to się, tak to się przedstawia. I także zapraszam Was i zachęcam jeszcze raz do tego, abyście mi wysyłali jajeczka, bo się przydadzą. Każda Wasza pomoc mile widziana. Ja na samym początku odcinka oczywiście zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza z imionami, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, mm, trenerzy Dimitriego. Mm, zapraszam też na swojego Instagrama, a tymczasem, kochani, przechodzimy, yy, tylko teraz, żebym się nie... O, tak. Przechodzimy do Team Recapu. Mm, tu się nic nie zmieniło, no bo w sumie nie miało co za dużo się zmienić. Na pierwszym miejscu w drużynie jest Dragapult na poziomie sześćdziesiątym ósmym, trzymający Rocky Helmet z abilitką Infiltrator i z atakami Dragon Dance, Phantom Force Takedown i Dragon Rush. Kolejnym Pokemonem jest Rillaboom na poziomie sześćdziesiątym piątym, trzymający Miracle Seed z abilitką Overgrow i z atakami Double Hit, Razor Leaf, Drum Beating i Knock Off. Kolejnym Pokemonem jest Lucario, trzymający Muscle Band na poziomie sześćdziesiątym czwartym z abilitką Steadfast i z atakami Power Up Punch, Aura Sphere, Sword Dance i Meteor Mash. Kolejnym Pokemonem jest Nidoking, mój shiny kochany, na poziomie sześćdziesiątym piątym, trzymający Black Sledge mm, z abilitką Sheer Force i z atakami Venoshock, Horn Attack, Poison Jab i Dig. Mm, Kolejnym Pokemonem jest Milotic na poziomie sześćdziesiątym siódmym, trzymający Shed Shell mm, z abilitką Marvel Scale i z atakami Recover, e, Surf, Disturbing Voice i Ice Beam. I ostatnim Pokemonem chyba bodajże jest Charizard na poziomie sześćdziesiątym czwartym, trzymający Leftovers e, z abilitką Solar Power i z atakami mm, Air Slash, Dragon Breath, Flamethrower i Slash. Em, tak się przedstawia drużyna. Możemy sobie teraz e, śmiało wyruszyć, bo myślę, że tu już nic więcej nie mamy do zrobienia. Tak jak sprawdzałem na mapce, możemy sobie śmiało yy, przelecieć się. Aha, nie mogę stąd ten. Jak nie mogę, to nie mogę. Dobra. Ym, muszę się chyba wydostać z, ze Slumbering Belt, ale spróbuję zagadać, bo możliwe, że, że trzeba z nim zagadać i może razem się jakoś mm, udamy. Let's go. Dobra, no wystarczy w taki sposób, dobra. A ja tu kombinowałem, że trzeba wyjść, a tak to razem polecimy. Mm, jaka muzyczka już taka troszeczkę niepewna. Um, jest Ryan. Mm, Well, if it's uh, isn't Dimitri and Hope, okej. Mhm. No szkoda, że mm, ten mistrzowski, no te mistrzostwa i w ogóle no, ten finał tak się zakończył. Um, przez właśnie Chairmana Rose'a, Darkest Day, w ogóle jak to w ogóle będzie teraz z przyszłością regionu Galar. Um, wszyscy sobie zadają to pytanie. Um, oczywiście Hop mówi, że no chce pomóc przede wszystkim um, bratu, no bo on na pewno um, wziął sprawy w swoje ręce. My teraz już też wiemy, co dalej. Um, Okej. Chcemy um, pomóc też czempionowi. Więc idziemy na stadion, bo tutaj tu się dzieje najwięcej. Jest Oleana, jest jakiś tam mm, pseudopracownik. Oleana tu nie wiem, Gym Challenger, you must help me. I mean, please help me. Teraz help me, teraz help me. A tak to żeś mm, padaczki dostawała tam na tym, yy, na tej wieży. I próbowała mnie powstrzymać, a teraz nagle help me, bo mister Rose zrobił coś strasznego i to się nie, nie mieści ci w głowie. Eternatus, aha, powołał do życia Eternatusa. Eee, Okej.
I to się tak źle dzieje teraz. No my spróbujemy coś temu zaradzić. No nie, nie powiem, że nie. Energy Plant. Wow, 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 wow. E, czy tutaj coś się będzie więcej działo? A, najpierw musimy iść tutaj. No dobrze, to pójdziemy tu. Jajo się wykluło. A ty co? Mm, we need to help Lee. No wiem, że musimy pomóc Lee. Tylko że dopóki go nie zobaczymy, to nie, nie pomożemy mu, ale na razie tutaj mamy Chairmana Rose'a i chyba będzie teraz walka z Rose'em. Tak mi się wydaje. E, I co zamierzasz zrobić? E, zatrzymać Darkest Day. Okej. Pardon. Pardon. Po, fra po francusku mówimy. Dobrze, je, je, je parle. Je connais pas ce font. Um, what are you um, talking about? O czym ty w ogóle mówisz? Um, nic z tego nie zatrzyma. Um, tak, my już sprowadziliśmy um, Darkest Day i um, powinienem powiedzieć, że właśnie ten Pokémon Ultimate Pokémon, czyli ten taki, jakby to ująć, no, no nie wiem, Ultimate, taki ostateczny Pokémon Eternatus też się właśnie po, pojawił. Um, mm, z twojej perspektywy mhm, to musi być straszne to, co ja robię. Mhm, no ale no nie spodziewam się zrozumienia z twojej strony. No okej, to jest przeznaczenie. Wielu jest takich szaleńców, którzy mówią, że mm, takie szalone czyny to jest mm, przeznaczenie. Tłumaczenie mm, swoich czynów przeznaczeniem to nie jest zbyt moralna rzecz, ale teraz taka epicka muzyka, dobra. Chairman Rose, skupmy się na walce, skupmy się na tej muzyce, bo muzyka też jest wręcz epicka. Dobra. Escavalier. Yy, ogólnie gościu zajmuje się Pokemonami stalowymi, więc... Um, dobrze. Um, więc... Um, najlepiej by było używać Charizarda. Szkoda, że ja w ogóle go nie zmieniłem na pierwszy rzut, bo mógłbym i to by było chyba najrozsądniejsze. Sword Dance, okej. W ogóle, które ty masz levele, gościu? Aha. pięćdziesiąty piąty. Flamethrower. Jeps. Pięknie. Escavalier leży. Eee, you're pretty tough. No, no, jestem tough, jestem, jestem. Cyk. Mm, Klinklang. Zostańmy. Mm, myślę, że Klinklang nie jest w stanie nam jakoś wielce zagrozić. Cały czas możemy tutaj używać Flamethrowera.
Cyk, pięknie. No mamy przewagę levelową, no przesadziłem z tymi levelami, to się przyznaję bez bicia. Mm, mogłem aż tak bardzo nie levelować ich. Ym, ale one były w sumie już dobrze wylevel-, wylevelowane. Ja raptem tam dwa levele im dodałem. Summa summarum do sześćdziesiątego, bo one tam miały różnie, pięćdziesiąty siódmy, pięćdziesiąty ósmy. Ym, zanim poszedłem na s-, na, na ligę, więc no dużo nie dodałem. No mogłem zostawić to tak jak było. Mm, mogłem, mogłem jeszcze bardziej je przelewelować, ale no no z teorii, teorii to tak słabo troszeczkę mi to wyszło. Mm, bo mi to tak faktycznie nie sprawia aż tak wielkiego problemu. Pokonanie ich. Um, ja jestem właśnie ciekaw. Ja chyba właśnie się wystraszyłem tego, że chyba Leon ma sześćdziesiąte piąte levele. I dlatego ja tak podekspiłem do sześćdziesiątego, żeby no przez ligę, bo ja nie no, wypadło mi to kompletnie z głowy, że to będzie tak podzielone, że nam będą tak przeszkadzać. Um, Champion Leon Pokemon Sword. Eee, Leon, dobra. Copperajah, no to jest jego ulubiony Pokemon. Ehm, zaraz będziemy musieli... Nie anime to nie. In the Core Series G Games, okej. Okej, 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 okej. No, na lidze to on ma sześćdziesiąty piąty, ma Charizarda. sześćdziesiąty czwarty, sześćdziesiąty drugi, więc na ligę to będę miał idealnie wytrenowane Pokemony. Znaczy na ligę, na, na walkę z czempionem. Kurde! Odwaliłem, bo miałem zrobić Dynamaxa i się zamyśliłem. Ale to nic. Nadrobimy to. O ile mi Charizard nie padnie. Ale myślę, że Copperajah mi Charizarda nie zdejmie. Bym musiał użyć jakiegoś kamiennego ruchu. Yy, my użyjemy Flamethrower. Wow! Myślę, że nawet się obejdzie Max Mindstorm. Aha, psychiczny cios. Łe, my nawet bez Dynamaxa. Bez Dynamaxa my sobie to poradzimy. Nie będę używał Dynamaxa. Ym. Ładnie jeszcze Leftovers troszeczkę mnie podleczy. Nie, no jest gitara. Teraz ten Flamethrower powinien go zdjąć.
Po co mi Dynamaxy? Dajcie mi lepiej mega ewolucję. Dobrze, że... Znaczy dobrze. Ehm, no póki co to jeszcze tak faktycznie nie jest potwierdzone info. No, słyszy się o tym, są różne plotki. I to na razie ustalmy jedno, moi kochani, bo ja z doświadczenia po prostu to biorę, że nie ma co się za bardzo ekscytować tym, że ktoś powiedział, że um, będą mega ewolucje, bo można się bardzo rozczarować, jak przyjdzie co do czego. Z tego co kojarzę też e, mówiono, że a, e, też były różne spekulacje, jakie Pokemony mogą mega ewoluować w Galar i w ogóle. Więc też były spekulacje o mega ewolucjach. Eee, a jednak tych mega ewolucji tutaj nie ma, kompletnie nic, zero jakby w ogóle było to wycięte z, z historii Pokemonów. Więc myślę, że na razie nie ma co się aż tak bardzo ekscytować. Można żyć nadzieją, że w remake'ach pojawi się, um, pojawią się mega ewolucje. Jest na to duża szansa. I no, wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że jest to możliwe, szczególnie, że Sinnoh są fajne. Znaczy fajne, są w ogóle mega ewolucje w Sinnoh. I jest wiele Pokemonów, które mogą mieć nowe mega ewolucje właśnie w Sinnoh, więc myślę, że ym, to jest bardzo prawdopodobne. Ale póki co pozostańmy... Ym, yeah, of course, okej. Podleczył mnie? A skąd? Ja w ogóle mam wyleczone Pokemony, bo tak się gadam, gadam. A skąd? Charizard nie jest podleczony. W sumie to nie wiem, kto by był tu lepszy. Mm. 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 Dobra, Hyper Potion. Na razie pozostańmy też przy tym i, i no miejmy tego świadomość, że póki co to są e, zwyczajne plotki, póki, e, póki oficjalnie Pokémon Company, czy Game Freak, czy, czy na Nintendo Direct nie będzie w trailerze pokazane i powiedziane wyraźnie, że mega ewolucje wracają do regionu Sinnoh, to, to tak naprawdę to pozostaje wszystko plotkami. Tylko i wyłącznie i sugestiami, różnymi teoriami. Na razie to nie jest potwierdzone info, więc um, no stopujmy emocje, stopujmy. Zresztą ja się może wypowiem na ten temat, zrobię jakiś filmik. Um, może już zrobiłem, nie wiem, zobaczymy. Um, wypowiem się na ten temat, omówimy wszystkie te trailery, które są, bo widzę, że wszyscy to, wszyscy to nagrywają, więc czemu miałbym tego nie nagrać? Mhm. Ta na pewno, bo Eternatus się złapie w zwykłego Pokebola.
Mm. No i po co ci to było? Po co ci to było? Eternatus się teraz tylko i wyłącznie zdenerwował. Mm. Ha, i my będziemy teraz... Aha, my będziemy z nim walczyć. Yy... Który on ma w ogóle poziom? sześćdziesiąty. Mógłbym użyć Phantom Force, mógłbym użyć Dragon Rush. Nie mam lodowego Pokemona i to jest mój duży minus. Eee, spróbujemy coś zrobić Dragon Rushem i zobaczymy, co on nam zrobi. Mm. Wow! Dobrze, jest pokonany. No bo my go złapać nie możemy chyba tak czy siak. No bo on... E, właśnie. Będzie jego chyba Dynamax forma tutaj pokazana teraz. I tą mm, formę Dynamax tak naprawdę, no chyba właśnie się teraz pojawi Zacian i Zamazenta. Jakoś tak to było. Ym, nie kojarzę tego dokładnie, ale na pewno to jest forma Dynamax Eternatusa. Eee, to wygląda jak mm, jakaś apokalipsa z kosmosu, nie? Ewidentnie. Akopalipsa. Po prostu istna akopalipsa. Argagamedon. Okej, Eternatus appeared po raz kolejny. Mm. On używa Woolu. Dobra, let's take it on together, Dimitri. Mm. Yy, jedziemy, Dragon Rush, bo to, no, to będzie najbardziej... Yy, co? I can't use any more. Aha, że nie mogę użyć żadnych ruchów. Dlaczego? Dlaczego tej? No spróbuję zdidensować się. No on znowu jakąś tam yy, jakąś tam energię. Aha, że coś tam zapomniał, że coś znaleźliśmy w, w lesie. No ale co? O co się tu rozchodzi? Dobra. Use that sword. Okej. Okay. I got it. On używa tarczy, my używamy miecza. No i teraz chyba się właśnie pojawią Zamazenta i Zacian. Chyba ich przywołamy w taki sposób. Mm. A nie by było.
Okej. Pojawiły się Zacian, Zamazenta. Całkiem fajne, ja pamiętam trailer pierwszy właśnie, jak się po... były pokazane. To była w ogóle euforia. Mi się bardzo podobały wtedy. No zresztą dalej mi się podobają. Wyglądowo fajnie to wygląda, fajnie wyglądają te Pokemony. Legendarne. Takie wilki. Fajnie jest to zrobione. I no, żeby tak zawsze takie pomysły Pokemonów były. W ogóle fajnie by było, fajnie by było, gdyby właśnie w mm, remake'ach regionu Sinnoh um, pojawiły się jakieś takie, zresztą będę mówił o tym, nowe formy właśnie Dialgi, Palki, czy nawet Giratiny albo Arceusa. Fajnie by to wyglądało, tak jak było w przypadku Primal Groudona, Primal Kyogre'a. Tak samo właśnie jakieś e, pierwotne wersje, ale to będę mówił, będę, zrobię sobie jakiś scenariusz, napiszę, ładnie się na ten temat wypowiem, albo może tak po prostu na, na surowo zobaczymy. Mm. Na razie skupmy się na tym, co tutaj mamy, bo tu się ważne rzeczy dzieją. A mianowicie e, będziemy walczyć z Eternatusem. E, I jeszcze jest tutaj Zacian i Zamazenta, którzy nam pomogą. Dauntless Shield, jakiś tam sword. E, Eternatus Pressure zadziałał. Um, dobra, jedziemy. Dragon Rush. Możliwe, możliwe, że teraz w końcu... Avoided, no serio. Zacian użył Howla. No ja mam nadzieję, że no nie stracę tutaj żadnego Pokemona, bo tego bym nie chciał w walce z Eternatusem. Szczególnie, że to jest smok. I mm, smocze ataki mimo wszystko na Dragapulta będą super efektywne. Okej. Zaatakował Dabula. Nie ma tragedii. Yy, on używa Double Edge, no to słabo, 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 słabo. Um, thanks to Zacian and Zamazenta, no fajnie, fajnie, tak. A, jedziemy. Próbujemy jeszcze raz Dragon Rush. Ja mam nadzieję, że w końcu trafię. Trafiam. Jest. Okej. Super efektywne. Behemoth Blade. Jedziesz. Jedziesz, Zacian. Okej. Ten użyje tego, tego, tego shielda. Tak, Behemoth Bash.
Okej, jeps. Um, Max Flare. No to jest super efektywne na stalowego Pokemona. Um, no ja mam nadzieję, że, że jakoś się to uda tutaj rozwiązać, bo to, to mm, raptem nawet nie całą połowę życia mu zabraliśmy. A ja jak nie będę trafiał tym Dragon Rushem, no właśnie, to może być ciężko. Samym Behemoth Blade'em i Behemoth Bashem nie pokonamy tego mm, Eternatusa. Okej. Behemoth Bash. Miejmy nadzieję, że to zabierze troszeczkę więcej. Mm, no, no widowiskowe to to może jest, ale czy efektywne? Max Wyrmwind. Double pada całkiem. Nam jeszcze zmniejsza atak wszystkim. No świetnie. Mm. A i on używa teraz Snorlaxa. No może ten Snorlax coś więcej zdziała. My jedziemy cały czas, próbujemy Dragon Rushem, no bo to jest chociaż super efektywne. Jest, w końcu trafia. No może w tej rundzie? Behemoth Blade i Behemoth Bash i może Snorlax? Może, może jest szansa. Mo jest taka szansa. Okej, już chociaż na czerwonym. Behemoth Bash teraz. Snorlax pewnie też mm, użyje jakiegoś Double Edge'a. O, Krystal jest online. Pozdrawiamy Krystal, jeśli to ogląda. Mm, dobrze. Max Wyrmwind. Ha, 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 ha. Dobrze. Mm. High horsepower. No ale to mało zabrało. Eee. Może użyję Phantom Force, chociaż tym trafię i się schowam przy okazji. Nie będę narażony na, mm, na jego atak. A być może to się rozwiąże już w tej rundzie. No po co ci Howl? Atakuj go bezpośrednio już. Teraz ma tak mało życia, że nie ma sensu zwiększać sobie mm, ataku. Crunch. Okej. No i co, i co, i co? I tak wszystkie statystyki z powrotem się wróciły. Ha! Widzicie?
Przewidziałem. Line screen przestał działać, ok. No i my uderzamy Phantom Force'em i dobijamy dziada. Jest! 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 Okej. This is it, Harry Dimitri. Haj, że niby my mamy go złapać, no dobrze. Yy, użyjmy może jakiegoś ładnego Ultra Bola. Powinniśmy, znaczy nie no, złapiemy go na pewno, bo chyba... Yy, chyba tak to jest takie fabularnie, że musimy go złapać. Czy że musimy, że go złapiemy. O, może tak. Ym... Mm, poczekajcie, odpiszę tylko. Mm. Mm. Momencik. Mm. I jest złapany. Najważniejsze. A to powoduje też to przede wszystkim, że y, Darkest Day się skończył. Mm. Mm. Okej, wracamy do Wyndon. Mm, three days later, czyli to już jest trzy dni później. Hmm. Czyżbyśmy się już wyspali po tych wszystkich wydarzeniach? I byśmy mogli teraz... Um, so, Chairman Rose turned himself in. Okej. Tak, no on obudził Eternatusa. No i sprowadził katastrofę na region. My tu coś więcej się dowiemy. Czy tu się coś jeszcze więcej wydarzy? Na pewno już w tym odcinku nie ruszymy do, do walki z czempionem. To sobie zostawimy na następny odcinek. W tym odcinku to już by było chyba na tyle, nie? Wyndon Stadium, właśnie. Teraz będzie to. Teraz będzie to nas czekało. Yy, walka na stadionie Wyndon. Sprawdźmy tego Eternatusa. Bo tak faktycznie. Ym, tak, no jest i on. W sumie moglibyśmy go sobie wymienić, o ile jest taka możliwość. Sprawdźmy. Bo nawet nie wiem. Mm.
Mm, momencik, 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 momencik. Ym, p, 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 to jest tutaj. Surprise trade. Zaraz sobie zobaczymy, może się... Aha, nie mogę, bo to jest specjalny Pokemon. Dobra, czyli Eternatus musi z nami zostać. E, no nie będę go używał, no bo e, wiadome są e, zasady, więc tak to musi zostać. Dobrze, kochani, nie będę przedłużał. Dziękuję wam serdecznie za dzisiaj. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny i oczywiście jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza z imionami, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam na swojego Instagrama, a tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.